Dzień dobry Państwu, a zatem odcinek numer sto dziewięćdziesiąt dziewięć, e, czyli bardzo, bardzo, bardzo zbliżamy się do tej okrągłej dwusetki. Jeśli ktoś się zastanawia, e, może przez chwilę myślałem, czy w jakiś specjalny sposób to, powiedzmy, uczcić, ale tak naprawdę nic specjalnego nie przychodzi mi do głowy, więc będzie to raczej odcinek jak to odcinek, no nie wiem, może jakieś Q and A. Jeśli tak, to piszcie jakieś tam pytania, chociaż o co tak naprawdę można by mnie zapytać? Mój kontakt z wrestlingiem to jest oczywiście wyłącznie Ring of Honor, no i powiedzmy polski wrestling, a mój kontakt z W W E niedługo będzie okrą-, okrągłe dziewięć lat, jak zaprzestałem oglądania W W E. Mm, właśnie w dwa tysiące dwunastym roku. Jedynym wyjątkiem jest Royal Rumble Match, no ale przecież Q and A zawsze może być na różne tematy, nie tylko związane z Ring of Honor. Ale to tylko takie luźna sugestia, absolutnie do niczego nie zobowiązująca, więc jakieś pytania może, kogoś coś ciekawi, proszę bardzo, śmiało, a jak nie, nie ma problemu. E, bohaterką dzisiejszego odcinka jest wrestlerka R O H, która na razie jeszcze bardziej mieni się mianem menedżera w grupie, której nazwy zawsze mam problem wy-, wymówić, The Righteous. Hmm. Vita Von Starr, e, która ostatnio była gościem w podcaście R O H-owym R O H Strong Podcast i parę nam ciekawostek wyjawiła ze swojego życia. Mianowicie wyobraźcie sobie, że jej okres dorastania często, e, to często był o-, czas, w którym, który ona spędzała wśród osób, których pasją jest skateboarding oraz snowboarding. I była tym na tyle zainteresowana, że jakiś czas później, kiedy już troszeczkę liznęła te tematy, brała udział w różnych zawodach związanych, e, z tymi dziedzinami, do tego, mm, sporo podróżowała, poznawała ludzi, a sama ta, mm, sama nauka tych, e, dziedzin dała jej posmak tego, czym jest ból i czym jest przełamywanie barier, co, co oczywiście przydało jej się, kiedy wkroczyła w świat wrestlingu, co sama oczywiście przyznała to wszystko, bo no wiadomo, do tego jeszcze oswajanie się z lotem w powietrzu na desce, no to wszystko bardzo jej się przydało co do tego, ażeby, ażeby, em, prawidłowo, śmiało i do przodu wkroczyć właśnie w ten świat wrestlingu. A skoro mówimy o świecie wrestlingu, no to właśnie jej początki w wrestlingu wyglądały tak, że Zaczynała ona, zaczynała ona trenować wrestling z tego względu, że miała po prostu koleżanki, które, które tam trenowały wrestling i poprzez nie właśnie zapoznała się z wrestlingiem. Tak była chętna, no okej, przyjdziemy, spróbujemy, zobaczymy, czy się spodoba.
No i rzeczywiście się spodobało, chociaż tak jak wtedy na początku one były tam w sumie we szóstkę, tak na dzień dzisiejszy poza Vitą już tylko jedna jeszcze kobieta wśród tych gron przyjaciółek wciąż jeszcze siedzi w tym wrestlingowym biznesie. Vita Von Starr zaczęła przygodę z wrestlingiem sześć lat temu, a jej pierwszym trenerem był być może dobrze wam znany Drew Gulak. Też warto wspomnieć, że w pewnym momencie swojego życia pracowała w cyrku, a ponieważ miała już doświadczenie z jazdą na desce, w związku z tym występowanie te kilkanaście metrów nad ziemią nie stanowiło dla niej problemu, więc pracowała tam jako powietrzna akrobatka z wykorzystaniem łańcuchów, czyli innymi słowy tworzyła show z wykorzystaniem muzyki i jak sama przyznaje, było to nie tylko też ciekawe doświadczenie, ale również ciekawe wynagrodzenie, jak to ujęła. A w cyrku, jak i w ringu, zawsze istnieje jakiś tam procent możliwości, no albo promil, jak kto woli. No zawsze wiadomo, istnieje ten minimalna ewentualność, że coś pójdzie źle i skończy się to źle. No ale jak dotąd Vitę pech w tej kwestii w cyrku omija, w, w ringu również omija. Ale jak sam, ona sama to podsumowała, to kwestia nie tyle szczęścia, ale też wielokrotnych treningów, aby mieć pod kontrolą tak wiele, jak się da. No i jeżeli chodzi o jej aktualność, aktualną pozycję w Ring of Honor, e, warto wspomnieć, że bierze, weźmie udział w, tu, w letnim turnieju kobiet, e, który wyłoni nam mm, następną mistrzynię kobiet, ponieważ pas jest oczywiście obecnie zwakowany. E, to już chyba z półtora roku, jeżeli dobrze pamiętam. No. I Vita Von Starr będzie właśnie jedną z osób ubiegających się o uzyskanie tego tytułu, a ile jednakże, że dała się już poznać w, w storyline'ach ja to, jako ta kobieta po złej stronie mocy, która lubi ingerować w pojedynki mężczyzn na, na rzecz osiągnięcia korzystnych celów dla jej grupy. W związku z tym warto wspomnieć, że Maria postawiła jej warunek, że jeżeli jeszcze raz Vita będzie ingerować w walki, w walki mężczyzn, wtedy ona z tego turnieju zostanie wyrzucona. <laughs> Oczywiście pierwsze, co przychodzi na myśl, no mowa tylko o walkach mężczyzn, a przecież kobiety ten raz na jakiś czas też tam pokazują się w ringu, więc wiecie, zawsze pytanie, czy, czy jakoś wykorzysta ten szczegół, a tego dowiemy się już wkrótce. W jaki sposób? W bardzo prosty sposób, po prostu wszyscy razem oglądajcie Ring of Honor.